Fizyka, matura majowa dwa tysiące dwudziesty pierwszy, poziom rozszerzony, zadanie numer cztery. Dwa satelity S jeden i S dwa krążą wokół Ziemi po orbitach kołowych o promieniach R jeden i R dwa, tak jak to wygląda na tym rysunku. Orbity obu satelitów leżą w jednej płaszczyźnie, a zwrot ich obiegu jest taki sam, to znaczy w tę samą stronę się poruszają. Satelity mają wyłączone silniki i poruszają się jedynie pod wpływem sił grawitacji Ziemi. Masy obu satelitów są jednakowe. No i teraz polecenie. Oceń prawdziwość albo fałsz czterech tych kolejnych zdań. Pierwsze zdanie. Odległość między satelitami S jeden i S dwa podczas ich ruchu pozostaje stała. Autor tego zadania wymaga tylko odpowiedzi, prawda albo fałsz. No ja spróbuję uzasadnić, dlaczego to jest fałsz. Mianowicie, jeśli tylko pod wpływem siły dośrodkowej będącej siłą grawitacji porusza się satelita, to zachodzi siła dośrodkowa, wzór na siłę dośrodkową i jest on, ten wzór jest równy wzorowi na siłę grawitacji wówczas działającą. Z tego wyznaczamy V, masy się upraszczają i prędkość jest to stosunek drogi do czasu. Droga to długość okręgu dwa pi r przez t i wyznaczam z tego t. I zwróćmy uwagę na to, że jeśli satelity miałyby poruszać się tak, że odległość między nimi pozostaje bez zmian, to znaczy, że okres obiegu tych satelitów po okręgu R jeden i drugiego po okręgu R dwa są takie same. A to jest niemożliwe, bo jeśli tylko działa siła grawitacji, to okres zależy od promienia. W związku z tym pierwsze zdanie jest fałszywe. No i prędkość orbitalna satelity S jeden zależy od jego masy. A skądże? Popatrz. Prędkość zależy od stałej grawitacji, masy Ziemi i odległości. Nie ma tu masy satelity. Zatem to zdanie jest też fałszywe. No i siła grawitacji działająca na S dwa w układzie inercjalnym jest siłą dośrodkową. No jakżeby inaczej. To jest prawda.
I czwarte zdanie. Siła grawitacji działająca na S dwa ma mniejszą wartość od siły grawitacji działającej na S jeden. Toż przecież przyjrzyj się, jeśli odległość satelity jest większa, to siła dośrodkowa, czyli siła grawitacji działająca wówczas jest mniejsza. Prawda? I polecenie cztery dwa. Pewien satelita S trzy porusza się dookoła Ziemi z włączonymi silnikami po orbicie kołowej o promieniu R dwa z prędkością V trzy o stałej wartości większej od wartości prędkości satelity S dwa. Opisany ruch satelity S trzy jest możliwy, gdy oprócz siły grawitacji działa na niego dodatkowa siła F o ustalonej wartości i ustalonym kącie względem wektora prędkości. No i mamy wybrać spośród tych czterech przypadków, który z nich zachodzi. Otóż zwróć uwagę na to, że jeśli prędkość wzrosła, to musiała wzrosnąć siła dośrodkowa. Siły grawitacji nie zwiększymy, zatem muszą silniki tak pracować, żeby do siły grawitacji dodawać siłę, która spowoduje zwiększenie w efekcie siły dośrodkowej. W którym przypadku to będzie miało miejsce? Oczywiście w przypadku D. Oprócz siły grawitacji musi być jeszcze dodatkowa siła, także suma tych dwóch sił, będąca wypadkową, spowoduje ruch po okręgu o promieniu R dwa. I ostatnie, trzecie polecenie w przypadku zadania czwartego. Promień orbity, po której porusza się satelita S jeden, jest równy tyle. Masa Ziemi wynosi tyle. Oblicz okres obiegu satelity S jeden dookoła Ziemi. Wypisuję dane. Podany promień, podana masa Ziemi i stała grawitacji, którą masz na karcie wzorów. No i podstawiamy wzór na okres. Ten wzór wykorzystujemy. Po podstawieniu danych znajdujemy, że to jest tyle godzin. Żeby autor zadania był usatysfakcjonowany i żeby nie popełnić jakiegoś błędu, to przeprowadzamy jeszcze działania na jednostkach i wykazujemy, że obliczony okres jest wyrażany w sekundach. Zatem chyba nie popełniliśmy błędu, rozwiązując to zadanie.